Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Pokaż mi swoje towary.
Nie wierzę w to.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
I pracuję niemal przez cały dzień.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Nie mów.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Daj spokój. Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Niczego jej już nie powiem.
On po prostu za dużo gada.
A będzie jeszcze gorzej.
Naprawdę, sama widziała.
Tak, to bardzo typowe.
Przyszło nam życie w niedobrych czasach.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Pokaż.
Słyszałam co innego.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Tak, to bardzo typowe.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Słyszałam co innego.
Nie mów.
Zawsze to powtarzała.
I pracuje niemal przez cały dzień.
Gdybym sama tego nie widziała.
A będzie jeszcze gorzej.
Hej, ty!
Muszę już iść.
Powodzenia! Naprawdę chciałbym zrobić dla ciebie coś więcej.
Naprawdę w to wierzysz?
Dużo by mnie to kosztowało.
Nic mnie już nie.
Nie mów, że to nie.
Niczego tu nie znajdę.
Niczego tu nie znajdę.
I to jest prawda.
To tylko plotki.
I to jest prawda.
Uciekał, jakby gonił go sam Beliar.
To tylko plotki.
W końcu to była jego, tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Nie wiadomo już, komu można ufać. Liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Sam tak.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Czy ostatnio zdarzyło się coś ważnego? Tak, naprawdę tak powiedział.
Ataki straży na okoliczne farmy stają się coraz częstsze.
To naprawdę nie mój problem.
Interwencja mojego ojca jest tylko kwestią czasu.
W końcu i tak go oczywiście dorwali. Mówią to i owo.
Myślisz, że ja mam już komu można ufać?
Pokaż mi swoje towary.
Co mogę ci zaoferować?
Plotki.
Uciekał, jakby gonił go sam Beliar.
Powinien był wiedzieć lepiej.
To było oczywiste.
Posłuchał niewłaściwych ludzi, komu można ufać.
Nikt nie chce tego słuchać.
Się do tego zabrał. Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Mówią to i owo. Trudno mi w to uwierzyć.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie. Oczywiście, prawda. Zupełnie się z tobą zgadzam.
Nie chcę już o tym słuchać.
Nikt nie chce tego słuchać.